Pytania. Tymek i Gucio są braćmi. Mieszkają z rodzicami w zwykłym domu. Chodzą do szkoły, czasem się śmieją, czasem kłócą i nie zawsze wiedzą, co zrobić z tym, co czują. Gucio ma cukrzycę typu pierwszego, dlatego jego dni bywają uważne, z przerwami, sprawdzaniem cukru i momentami, w których musi zadbać o siebie. Rodzice są blisko, nie zawsze mają gotowe odpowiedzi, ale starają się słuchać. A ta historia wydarzyła się naprawdę zwyczajnego dnia. To był dzień pełen pytań. Nie takich, które pojawiają się na sprawdzianie, tylko takich, które siedzą w środku i nie chcą wyjść. Gucio wrócił ze szkoły cichy, za cichy. Zjadł obiad, ale bez apetytu. Cukier pokazywał stabilnie, a mimo to czuł napięcie w brzuchu. Tymek podszedł do niego w pokoju, a Gucio usiadł przy stole z tatą. Tato, zapytał po chwili. Słucham. A jak będę starszy, to czy będzie łatwiej? Tata odłożył kubek. Nie odpowiedział od razu. Bo wiesz, ciągnął Gucio, wszyscy mówią, że z czasem się przyzwyczaję, ale ja się boję, że po prostu będę musiał radzić sobie sam, że nikt mi już nie pomoże. Tata wziął głęboki oddech. To jest bardzo ważne pytanie. Gucio spojrzał na niego uważnie. To jakie, jaka jest odpowiedź? Tata przez chwilę patrzy w okno. Nie wiem, odpowiedział w końcu. To słowo zawisło w powietrzu. Gucio poczuł najpierw rozczarowanie. Przecież rodzice wszystko wiedzą. Zawsze. Zawsze powinni. Przynajmniej tak mu się wydawało. Jak to nie wiesz? Zapytał cicho. Tata spojrzał na niego spokojnie. Nie wiem dokładnie, jak będzie. I nie chcę udawać, że wiem. Gucio zmarszczył brwi. To trochę straszne. Tak, przyznał tata, dla mnie też. Usiadł bliżej. Ale wiem coś innego. Co? Wiem, że nie będziesz sam. Nawet jeśli kiedyś będziesz bardziej samodzielny, wiem, że nauczysz się rzeczy, których dziś się boisz. I wiem, że nie wiem, to nie znaczy nic się nie da. Gucio milczał. Myślałem, że dorośli zawsze wiedzą, powiedział w końcu. Tata uśmiechnął się lekko. Dorośli często wiedzą, co robić teraz, ale przyszłość, ona jest nowa dla wszystkich. Sensor Gucia zawibrował cicho. Spojrzał, wszystko w normie. A jeśli kiedyś popełnię błąd? To się zdarzy, powiedział tata. I wtedy też nie będziesz sam. Gucio odetchnął głębiej. To trochę ulga, że nie musisz wiedzieć wszystkiego. Dla mnie też, powiedział tata. Tego dnia Gucio zrozumiał coś ważnego. Że nie wiem nie jest brakiem odpowiedzialności. Czasem jest uczciwością i zaproszeniem do tego, żeby iść dalej razem. Ten dzień się skończył. Nie z odpowiedziami na wszystkie pytania, ale z poczuciem, że niepewność nie musi być samotna. Nie zawsze trzeba wiedzieć, co będzie dalej. Czasem wystarczy wiedzieć, kto jest obok. Koniec.